Siemano, podczas dyskusji na temat sztucznej inteligencji tyle razy się słyszy, że człowieka nie da się zastąpić, a dzisiaj będziemy go zastępywać pronomi diretti, czyli zaimkami dopełnienia bliższego. A jak wygląda pronomi diretti? No, przede wszystkim odpowiada ono na pytanie z biernika kogo co. Zobaczcie, co do pierwszej osoby. Pronomi diretti od io to jest mi, czyli mnie. Przykładem zdania jest mi vedi, widzisz mnie.
Widzisz mnie?
Co?
Widzisz mnie?
Później od osoby tu pronomi diretti to ti, czyli ciebie. Przykładem zdania jest ti amo. Kocham cię, kocham ciebie.
Ti amo, un solo ti amo.
Później mamy osobę lui i pronomi diretti od niej to jest lo, czyli jego. Przykładem jest lo saluto, czyli pozdrawiam jego, pozdrawiam go. Później mamy osobę lei i pronomi diretti od tego to jest la, czyli ją. La conosco, znam ją. Później przechodzimy już w końcu do liczby mnogiej. Dla osoby noi, czyli my, pronomi diretti to ci, czyli nas. Przykładem zdania jest ci chiamano, dzwonią do nas. Później mamy osobę voi, pronomi diretti od niej to jest vi, czyli was. Przykład zdania vi aspetta, czyli on w domyśle, bo jest aspetta, on czeka na was. I ostatnia osoba, tutaj mamy dwa przykłady. Od loro może być albo li i to oznacza facetów, czyli ich, li incontro, spotkałem ich, spotykam ich, albo le, czyli je, dziewczyny, le invito, zapraszam je. Tak to wygląda. Ale kiedy używamy pronomi diretti? No, tak jak wam mówiłem we wstępie, kiedy chcemy zastąpić dopełnienie bliższe. No spoko, ale co to jest to dopełnienie bliższe? Dwie informacje dla was. Po pierwsze, odpowiada ono na pytanie kogo co, czyli to jest chyba biernikowe. A po drugie, przy czasowniku w języku włoskim nie potrzeba żadnego przyimka, na przykład a albo per. Czyli jeżeli byłby potrzebny przyimek, weźmy na przykład comprare a, czyli kupować komuś, nie wiem, matce, dziecku, to wtedy użylibyśmy pronomi indiretti, o których Wam opowiem w następnym odcinku. Na razie się skupiamy na dopełnieniu bliższym. Spójrzmy na przykłady.
Compri il biglietto, czyli kupisz bilet. I zobaczcie, możemy tutaj zadać to pytanie kogo co. Kupisz co? Bilet. Zgadza się. I ten bilet możemy zastąpić sì, lo compro oggi. Tak, kupię go dzisiaj. Kolejny przykład. Conosci Emma. Znasz Emmę. Możemy zadać tutaj pytanie. Znasz kogo? Emmę. Wszystko git. I Emmę zastępujemy la invito alla festa, czyli zapraszam ją na imprezę. Capisci queste lezioni, czyli rozumiesz te lekcje, zajęcia. Wiele razy zadawałem to pytanie moim kolegom z ławki. I możemy zadać pytanie, rozumiesz te, czyli co, lekcje. Zgadza się. Non le capisco. Nie rozumiem ich. I przyimki prawie zawsze używamy przed czasownikiem. Jak możecie zauważyć, lo jest przed comprare, le jest przed capire i la jest przed invitare. Ale, jak możecie zauważyć, jest tutaj w nawiasie słowo klucz prawie, ponieważ jeżeli występuje w zdaniu czasownik modalny, czyli sapere, dovere, potere, czyli wiedzieć, musieć i móc, to jakby to powiedzieć, to wtedy ten przyimek może być przed czasownikiem albo po. Mamy dowolność. Spójrzmy na przykłady. Ho bisogno di soldi, czyli potrzebuję pieniędzy, jestem spłukany. Mi puoi aiutare, czyli możesz mi pomóc. To jest pierwsza wersja. Możemy też to mi przerzucić na koniec bez okolicznika i się spytać puoi aiutarmi. I to jest to samo. Zobaczcie, to m, mi przeszło tu. Czyli z bezokolicznika usunęliśmy to e na samym końcu i wsadziliśmy tam to mi. I tak byśmy zrobili z każdym innym przyimkiem. Jest kolejny przykład? Tak, jest. Giovanni ha un compleanno oggi, czyli Giovanni ma dzisiaj urodziny. Lo devo chiamare. Muszę do niego zadzwonić. Albo devo chiamarlo. I to jest to samo. Taka sama sytuacja z pronami, która odbywa się przy czasownikach modalnych, czyli sapere, dovere, potere, ma też miejsce przy stare plus gerundio, czyli ten przyimek możemy dać albo przed odmieniony czasownik, albo na sam koniec. Spójrzmy na zdanie. Questo programma è interessante. I tutaj jest pułapka, ponieważ programma, czyli program, audycja, jest rodzaju męskiego, co jest trochę nieintuicyjne i dlatego powiemy Lo sto ascoltando, czyli że słucham jej teraz, ale w języku włoskim jego. Mamy też drugą opcję. Sto ascoltandolo. I to jest wygodniejsze, tego częściej się używa w mowie potocznej między dwoma Włochami, ponieważ jest szybciej. A tej pierwszej opcji, lo sto ascoltando, używa się bardziej na piśmie, w jakichś tam urzędach i tak dalej. Drugi przykład. Questo uomo è strano, czyli ten mężczyzna jest dziwny. Mi sta chiamando, czyli dzwoni do mnie. Teraz, w tym momencie, no bo jest stare plus gerundio. Albo druga opcja, sta chiamando mi. I to oznacza to samo, nie ma jakiejś wielkiej różnicy, oprócz tego, co wam powiedziałem. Czyli to do mowy potocznej, a pierwszy przykład do pism. Kolejna kwestia jest taka, że przyimkiem dopełnienia bliższego możemy zastąpić całe zdanie. Na przykład dove la scuola, czyli gdzie jest szkoła. Zamiast odpowiadać non so dove la scuola, mogę odpowiedzieć po prostu non lo so. Nie wiem tego. Było to zdanie w najpopularniejszych zwrotach w języku włoskim. Mam nadzieję, że pamiętacie. I kolejny przykład. Quanti anni ha Brad Pitt? Ile lat ma Brad Pitt? Non lo sappiamo. Nie wiemy tego. Nikt tego nie wie. Ale wiemy za to, ile ma lat dziewczyna Brada Pitta. Na pewno mniej niż 25. Teraz przejdziemy do ćwiczeń. Zobaczymy, czy coś w ogóle zrozumieliście z moich wypocin. Spójrzcie, mamy 5 zdań. Waszym jedynym zadaniem jest wklejenie odpowiedniego pronomi diretti, bo w sumie tylko takie na razie znacie, ale miejmy nadzieję, że po moim następnym odcinku to się zmieni, bo tam omówię te drugie pronomi indiretti. No ale spójrzmy na zdania. Se vedo Chiara e Emilia, coś tam, coś tam, invito alla festa. Czyli jeżeli zobaczę Chiarę i Emilię, zaproszę je na imprezę. I tutaj ważna kwestia jest taka, że zostawiłem na was pułapki. Pamiętajcie o tym, że jeżeli w zdaniu, w języku polskim coś jest rodzaju męskiego czy żeńskiego, to niekoniecznie musi być tak w języku włoskim. Także dla nas najważniejsze jest to, jak to zdanie brzmi w tym języku, w którym się uczymy. I o tym pamiętajcie. Teraz drugie zdanie. Compra i libri e coś tam, coś tam legge. Czyli kupuje książki i je czyta. Trzecie zdanie. Sono libero oggi. Coś tam, coś tam, chiami più tardi. Czyli jestem dzisiaj wolny, zadzwonisz do mnie później. Przedostatnie zdanie. Se hai bisogno di latte, coś tam, coś tam, compro. Jeżeli potrzebujesz mleka, kupię je.
I ostatnie zdanie. Questa è la tua storia preferita. Coś tam, coś tam, ascolti ogni giorno. Czyli to jest twoja ulubiona historia, słuchasz jej cały dzień. Sorry za to chamskie cięcie, ale skończyło mi się miejsce, musiałem zrobić czyszczenie. Także teraz mam już 7 GB wolnych, także spokojnie. To się nie powtórzy przez najbliższe 2 dni. Ale teraz zobaczycie już odpowiedzi, także zatrzymajcie sobie filmik, zapiszcie, co według Was jest poprawne. Pamiętajcie o pułapce, którą na Was zostawiłem. I robię cięcie i zaraz się widzimy. I teraz pora na odpowiedzi. Jak możecie zauważyć, w pierwszym zdaniu jest le invito, ponieważ mówię o Chiarze i o Emilii, czyli o dwóch kobietach. I dlatego jest le invito, je zaproszę. W drugim zdaniu li legge. I tutaj jest ta pułapka, o której Wam mówiłem, ponieważ w języku polskim książki są w rodzaju żeńskim, a w języku włoskim są rodzaju męskiego. I stąd jest ta dysproporcja, że jest li legge, a w języku polskim je czyta. Trzecie zdanie. Mi chiami più tardi. To jest dosyć proste. Zadzwonisz do mnie później. Tak, tutaj się nie będę nad niczym rozwodził. Kolejne zdanie. Se hai bisogno di latte, lo compro. Też dosyć proste. Mleko jest rodzaju męskiego, il latte, dlatego jest lo compro. Kupię je. I ostatnie zdanie. Storia, la storia jest rodzaju żeńskiego i dlatego zamieniamy ją przyimkiem la. La ascolti ogni giorno, czyli słucha jej codziennie. Mam nadzieję, że dobrze Wam poszło. Mam nadzieję, że też udało Wam się tutaj nie podpaść w moją pułapkę. No, to chyba wszystko. Stawcie lajka i suba. Siemano.